Witam. W najbliższą niedzielę usłyszymy Ewangelię. Bardzo mi się ta Ewangelia podoba. Dziewiętnasty rozdział Łukasza. O, no przeczytam. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem twego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Znowu właśnie po raz kolejny Pan Jezus tutaj denerwuje faryzeuszy i, i, i wszystkich świętoszków wśród tych ludzi, wśród których nauczał, bo znowu zrobił coś, co się nikomu nie śniło, nie przychodziło tam w ogóle do głowy, że coś takiego może się stać. Pan Jezus podróżuje, ma już ten status jakiegoś rabina, nauczyciela, osoby świętej. Nie wszyscy tam jeszcze rozumieją, kim on jest, ale już podejrzewają, że to może być właśnie ten Mesjasz, na którego wszyscy czekają. Ale Pan Jezus robi ciągle szokujące rzeczy. Spójrzmy na tego Zacheusza. Zacheusz, człowiek niskiego wzrostu, no pewnie niezbyt lubiany przez wszystkich, no bo był miejscowym celnikiem, był tym poborcą podatkowym. Jak wszyscy już wiemy, nie lubiano poborców podatkowych, bo to byli ci, co kor-, ko-, kolabora-, kolabora-, kolaboracja, kolaborowali z reżimem, nie mogę się wygadać. Więc byli znienawidzeni przez, przez Żydów, przez faryzeuszy. A on jeszcze taki malutki, złośliwy pewnie, no i wylazł na drzewo, żeby się przypatrzyć temu, temu Jezusowi. Ciągle jeszcze bez pewnie jakiejś intencji nawrócenia się. No nic nie wiemy na ten temat. Po prostu był ciekawy, po prostu chciał zobaczyć, kto to jest ten Jezus, o którym się tyle mówi. Może myślał o nim, może słyszał niektóre jego mowy, może już coś tam było zasiane ziarno w jego sercu, ale ciągle trudno powiedzieć, że był nawrócony, po prostu był ciekawy. I Pan Jezus, przechodząc pod tym drzewem, spojrzał na niego i mówi: zejdź na dół, Zacheuszu, bo ja dzisiaj chcę przyjść do twojego domu. No był to dla niego taki szok, no to był też Żyd, to był człowiek, który znał religię swoich ojców. Był to dla niego taki szok, że Nastąpiła u niego przemiana serca natychmiastowa. I powiedział, że połowę swojego majątku rozdaje biednym, niezależnie od czegokolwiek innego. A poza tym mówi, że jeżeli kogokolwiek skrzywdził, to odda mu czterokrotnie więcej. Więc to jest nie tylko nawrócenie, ale to jest zadośćuczynienie za wszelkie zło, jakiego mógł się dopuścić, aczkolwiek nie wiemy z tej Ewangelii, czy rzeczywiście krzywdził kogokolwiek, ale może się ktoś czuł pokrzywdzony, więc jeżeli ktoś by przyszedł i powiedział: słuchaj Zacheuszu, wydaje mi się, że za dużo wziąłeś ode mnie, a u mnie w domu była taka trudna sytuacja, oddałby mu to z nawiązką wtedy. Po prostu ta jego odmiana serca wygląda na prawdziwą, dlatego że Pan Jezus wyciągnął do niego rękę. A dlaczego wyciągnął do niego rękę? Bo to też jest syn Abrahama, czyli to jest też dziecko Boże, to jest też jeden z naszych braci. To jest to, co tak trudno nam przychodzi wszystkim, żeby zauważyć, że właśnie inni ludzie, że nasi wrogowie też są dziećmi Bożymi. Wszyscy ludzie są dziećmi Bożymi. My powinniśmy walczyć o każdego człowieka, tak jak Pan Jezus walczył o każdego człowieka. Pan Jezus nie spisywał nikogo na stratę. Jeżeli Pan Jezus zobaczył, że czyjeś serce jest gotowe na przyjęcie Jego nauki, to wyciągał do niego rękę, poświęcał mu czas. Jednej indywidualnej osobie, czy to była rozmowa z Samarytanką przy studni Jakuba, czy tu właśnie wyciągnięcie ręki do celnika Zacheusza, czy powołanie celnika Mateusza, który był jednym z apostołów, czy w ogóle cała masa innych przypadków, gdzie Pan Jezus rozmawia z pojedynczymi ludźmi, poświęca czas jednej osobie po to, żeby ich przyciągnąć do siebie, po to, żeby, żeby pomóc im zrozumieć, czym jest prawdziwa wiara, kim jest prawdziwy Bóg i co zrobić, żeby się do tego Boga zbliżyć. Bo nas czasem to głównie obchodzą statystyki, tłumy, tysiące, a to tak nie działa. Zawsze jedna osoba jest ważna, zawsze jest ważna jedna indywidualna osoba. Zawsze trzeba znaleźć czas, żeby tej jednej osobie czas poświęcić i czasem tak bardzo niewiele trzeba. Czasem wystarczy zaprosić kolegę, chodź ze mną na mszę, albo chodź ze mną na, yy, wiesz, no teraz mamy nowych ministrantów w kościele, przyjmujemy, chodź zobaczysz, czy ci się nie będzie podobało. Jak ci się nie będzie podobało, no to nie będziesz musiał, ale fajny ksiądz jest i w ogóle fajne są zajęcia w kościele. Czasem to wystarczy, czasem wystarczy właśnie dać świadectwo, albo po prostu powiedzieć, słuchaj, jadę jutro do kościoła, pójdziesz ze mną, a po kościele sobie skoczymy do miasta, czy coś. Wystarczy takie zaproszenie Bo czasami ludzie po prostu oczekują tego, no po prostu boją się zrobić sami ten jeden krok, ale jeżeli im podamy rękę, to im łatwiej będzie tą przeszkodę przekroczyć, bo nie będą sami, będą widzieli, że nie są sami, że, że ktoś inny jest podobny do nich, że ma podobne wartości i, i wtedy zawsze jest raźniej. Dlatego ważne jest, żeby pamiętać, tak jak tutaj Pan Jezus wyciągnął rękę do Zacheusza, żebyśmy my też nie wysyłali do diabła innych, którzy nam się wydaje, że właśnie są grzesznikami, czy, czy że odeszli daleko od Pana Boga, tylko pomóżmy się im zbliżyć do Pana Boga. Podajmy im tą rękę i, i zróbmy ten krok razem, bo wtedy będziemy właśnie naśladowcami Pana Jezusa. Dziękuję i pozdrawiam.